Dwudziestego pierwszego lutego obchodzimy Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego.
Święto zostało ustanowione siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przez UNESCO dla podkreślenia bogactwa różnorodności językowej świata i promocji.
Języki zagrożone i ginące stanowią czterdzieści trzy procent wszystkich aktualnie używanych.
To również święto języka polskiego.
Ma na celu poszerzanie wiedzy o języku polskim.
Język polski się stale rozwija.
Język ojczysty to wartościowe i wielofunkcyjne narzędzie komunikacji.
Musimy dbać o nasz język.
W jaki sposób? Czytajmy książki, bo to wzbogaca nasze słownictwo.
Używajmy polskich znaków w wiadomościach.
Język polski jest O E.
Mówimy pełnymi zdaniami.
Korzystamy ze słowników.
Stosujmy ogonki, kreski, kropki.
Mówmy wyraźnie i poprawnie. Nie nadużywajmy słów uniwersalnych typu fajny, super.
Język jest nie tylko po to, żeby coś załatwić, on jest sposobem istnienia człowieka.
Jak cię słyszą, tak cię piszą.